Witam, z tej strony L730CP, czyli Dareeo. W kolejnym odcinku z serii Warcraft 3 The Reign of Chaos. No i dzisiaj ruszymy w końcu z kampanią ludzi. No i oczywiście tutaj rozdział pierwszy, obrona Strahnbradu. No i lecimy.
Witaj, książę Arthasie. Ja i moi ludzie jesteśmy zaszczyceni twoją wizytą.
Daruj sobie ceremoniał, Utherze. Nie jestem jeszcze królem. Dobrze cię widzieć.
Wzajemnie, mój chłopcze. Cieszę się, że król Terenas przysłał mi właśnie ciebie.
Ojciec wciąż się łudzi, że nabędę przy tobie doświadczenia i nabiorę cierpliwości.
Ojcowskie prawo marzyć.
Sytuacja wygląda tak. Nasz zwiad potwierdził, że po drugiej stronie tej grani znajduje się obóz orków.
Tak przypuszczałem.
To nie wszystko. Szykują atak na pobliską wioskę Strahnbrad. Z tego co wiem, mieszkańcy są całkiem bezbronni.
Trzeba natychmiast uderzyć na obóz orków. Zdołasz sam pokierować obroną Strahnbradu?
Oczywiście, Utherze. O mnie się nie martw.
Świetnie. Gdy ocalisz wioskę, spotkamy się w obozie orków. Uważaj na siebie, Arthasie.
Dobrze, no to jak widać tutaj mamy trochę wojska. On oczywiście wziął sobie tam kilku swoich. No co tu poradzić. To jest nas szereg, no i trzeba się zebrać i ruszyć.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Warto porozwalić na początku te skrzynki, bo zawsze może być coś cennego w nich.
Nic cię już nie uratuje.
O!
Oczywiście.
Ojej, kuźwa.
Na honor.
I się sprawdziło.
Jak najbardziej.
No, jeszcze oczywiście mikstura.
Jak najbardziej.
Dobra, lecimy.
Na honor. Mądry plan. Na honor.
Witaj.
Sądzę, że najlepiej będzie tutaj poeksplorować trochę teren, zanim się pójdzie do ataku.
Mądry plan. Oczywiście.
No jeśli tam orkowie nas trochę zaatakują, no to będzie trochę ciężko.
Jak najbardziej. Oczywiście.
Dobrze cię widzieć.
Też dobrze, że ciebie widzę.
Jak najbardziej.
Miło ciebie spotkać.
Mądry plan. Będziemy walczyć za Lordaeron! Chwyćcie za swe miecze!
Dostajemy dwóch? A jednak. To dobrze.
Służę światłości.
Ops.
Plugawy nędznik.
Plugawy nędznik.
Nic cię już nie uratuje.
Oj, Arthas,
Jak najbardziej. Na honor.
Dobrze, chodźmy tutaj, coś wykrzyknik jest, a coś oznacza.
Oczywiście.
Jesteście moją jedyną nadzieją. Banda gnoli porwała mojego małego Timiego. Zabrali go do swojej kryjówki w lesie. Proszę, znajdźcie go i przyprowadźcie do domu.
Jak najbardziej.
Dobrze. Zrobimy dodatkowe zadanie, czemu by nie?
Na honor. Oczywiście.
Uff, troszkę mi zimno.
Jak najbardziej.
No, blisko są te gnole.
Na honor.
Ratunku, pomóżcie, proszę, jestem uwięziony w klatce.
Pomożemy ci, nie martw się. Dobra, lecimy. Gnole.
W imię króla, mojego ojca.
Możesz uleczę tego.
Oczywiście.
Zawsze mi
Proszę, wyciągnijcie mnie z tej klatki, chcę wrócić do domu.
ciekawe, nie mogę ruszyć postacią. No, w końcu mogę ruszyć.
Światłość jest mą siłą.
Och, jak mogę ci podziękować? Przyjmij to w podzięce.
Mądry plan.
Pierścień ochrony. Miło. Jo, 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 tutaj są chatki gnoli i skrzynki.
Na honor. Plugawy nędznik.
Warto to rozwalić.
Nadchodzi sprawiedliwość.
Ech.
Mądry plan.
Sądzę, że jak nawet tutaj byłem i tak się już te chatki nie sprzedadzą. Zawsze można tutaj coś wartościowego znaleźć.
Poczuj mój gniew. Na honor.
Ciekawe, nie mówię, że tutaj nic nie będzie.
Jak najbardziej.
Będę trochę zdziwiony.
Nic cię już nie uratuje.
No nie ma. No cóż, może w ostatniej chatce będzie.
Plugawy nędznik.
Please. Nic nie ma.
Mądry plan.
No cóż.
Oczywiście. Mądry plan.
Straciliśmy troszeczkę czasu, ale nic się z tym nie stało. Zawsze warto sprawdzić, bo się może okazać, że jednak coś jest i dopiero wtedy jest fajnie. Ładnie to wygląda.
Jak najbardziej.
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Dobra.
Oczywiście.
Ruchy, ruchy, ruchy.
Jak najbardziej.
Raz, dwa, raz, dwa.
Oczywiście.
Nie ma... Ojeju, to jest płot.
Mądry plan.
No, co wy robicie? O, ludzie. Dobra, lecimy.
Oczywiście.
Pomocy! Bandyci kradną nasz dobytek!
Już, lecę. Złapiemy jednego.
Zabierzemy im złoto, tak samo jak innym. Ci bandyci zabrali moją księgę rachunkową.
Dobrze, mamy jednego.
Bez niej stracę moją farmę. Proszę, odzyskajcie ją z ich obozowiska. To dla nas bardzo ważne.
A jak inaczej, musimy to zrobić.
Mądry plan. Jak najbardziej.
To dodatkowe zadanie, ale musimy to zrobić bez przesady.
Oczywiście.
Wow, trzech. Ciekawe. Ojej, powinien troszkę inaczej przystąpić.
Jak jest atak w ruchu? Jest coś takiego?
Na honor.
Ojeju.
Mądry plan. Jak najbardziej.
To co? Bijemy się.
Wyrżnąć wszystkich!
Nie, bo was wyrżniemy. Nie ma takiej opcji. To tak napierdzielasz tym ogniem.
Jakieś niebezpieczeństwo?
O, super. Teraz może im pancerz zwiększę.
Mądry plan.
Tego pacana ulepszę. Uleczę.
Oczywiście.
Księga rachunkowa.
Jak najbardziej.
No dobra, to są bandyci i ja od razu na serio się tutaj dziwię, jak nie będzie żadnych skarbów.
Nadchodzi sprawiedliwość.
O litości. Bandyci raczej do czegoś są zobowiązani.
Mądry plan.
Szczególnie jak mają obóz. Cio, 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 cio.
Na honor.
Dobra. Jeszcze ta chatka i ta następna.
Mądry plan.
No, aby w tej chatce coś było, bo to na serio będzie trochę dziwne.
Oczywiście. Mądry plan.
Dobra, bardzo dziwne. Przy okazji już troszkę mam many.
Oczywiście.
Tutaj tego uleczę.
Na honor.
A co my tu mamy? Przywraca życie 6 martwym jednostkom sojuszniczym w pobliżu. No, fajne. To jest trochę OP. Boska tarcza, 15 sekund nieśmiertelności.
Jak najbardziej.
Dziękuję za pomoc.
Na pierwszym poziomie.
Proszę, weź to.
Oczywiście.
Tutaj muszę iść One Man Army po prostu na pierwszym levelu ruszyć taką postacią.
Mądry plan. Na honor.
Jorzej, kuźwa, nie zdążyłem cię uleczyć, sorry.
Jak najbardziej. Niech to, ruszyli do ataku. Do broni, bracia!
Jo, a ty co robisz? No tak, dobrze, idziesz naokoło, dobrze. Muszę tutaj sprawdzić, bo coś mi tutaj nie pasuje.
Na honor. Oczywiście.
Dobrze, chodźmy tutaj, coś mi tutaj nie pasuje. Jeszcze taka wolna polanka.
Mądry plan.
No, już mi bardzo nie pasuje.
Na honor. Oczywiście.
A, cmentarz?
Jak najbardziej.
Okej. Wypatrzcie. To wygląda jak ziemia tych nieumarłych.
Oczywiście.
Nekropolii.
Jak najbardziej.
Jo.
Na honor.
Nie. Nie.
Jak najbardziej. Oczywiście. Mądry plan. Nadchodzi sprawiedliwość.
Ochroniliśmy ci się.
Służę światłości.
Żyjesz, nie ma opcji. Żebyś padł.
Oczywiście.
Dobrze, już mi się powoli kończy mana.
Jak najbardziej.
Jojeju.
Na honor.
Chodźmy tutaj, może tutaj coś będzie.
Mądry plan.
O!
Na honor.
Trzeba im pomóc.
Oczywiście.
No.
Plugawy nędznik.
Proszę, ja was.
Światłość jest mą siłą.
Powiedz tylko słowo.
Będzie wyzwolona dusza moja.
Czego ci trzeba?
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Dobra, potem już zaraz padnie, a i tak mogę go uleczyć.
Mądry plan. Nie trzeba mi się kłaniać.
To dobrze. Przed monitorem ci nie będę kłaniał.
Jak najbardziej. Oczywiście.
Niezniszczalne, niezniszczalne, niezniszczalne.
Jakieś niebezpieczeństwo? Mądry plan.
Pójdźmy jeszcze tutaj, w tą stronę.
Jak najbardziej.
Jakąś całą wieś, to trzeba dokładnie całą wieś sprawdzić.
Na honor. Oczywiście.
No, przynajmniej owlic nie przyjęli.
Jak najbardziej. Mądry plan. Na honor.
Chodźmy. Ej, skrzynki.
Oczywiście. Na honor.
Tutaj nic nie ma tutaj. Też nic nie ma.
Mądry plan. Jak najbardziej.
Też nic nie ma. Popskans. Ciekawe.
Światłość jest mą siłą. W imię króla, mojego ojca.
O!
Oczywiście.
O ludzie, co się dzieje? Dobry jest, przez ściany przechodzi. Ja musimy się od niego nauczyć.
Mądry plan. Jakieś niebezpieczeństwo?
Aha, drugi level to jest maksymalny.
Na honor.
Cienko.
Poczuj mój gniew. Plugawy nędznik.
Mikstura many, dobrze, ale mikstura many możecie mu dać, będę go tu nie patrzeć, ale przydatne będzie.
Mądry plan. Na honor. Oczywiście.
Dobrze, lecimy.
Na honor.
<clears throat>
Nic cię już nie uratuje. Oczywiście.
Mam nadzieję, że nie będę za cicho. Dobra, wyciszę się.
Zabierzcie to bydło tam, gdzie resztę. Ruszać się!
Aha, taka krótka cutscenka. Dobra.
Jak najbardziej.
Ty kuźwa uciekasz, gdzieś ty uciekasz?
Mądry plan. Za mojego ojca, króla.
Do mojego ojca, króla. No i...
Plugawy nędznik.
Dobra, zajmiemy się nim.
Powiedz tylko słowo.
Dobrze, wróć do niego.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Oczywiście.
Ups. Dobra. W sumie tak nie wiem, po co go leczyłem, bo to będzie główne zadanie wykonane, także...
Mądry plan. Na honor.
Już idę za nimi.
Oczywiście.
Czekaj, czemu nie mogę iść? Wait.
Chwała ci, książę.
Ale co z tymi, których zabrały orki?
Nie martw się, synu. Odnajdziemy ich. Wkrótce wrócą do swych domów.
Książę, Lord Uther potrzebuje cię natychmiast w obozie orków.
Ani chwili nudy. W drogę!
Dobrze, tak już widzicie, to jest koniec naszego odcinka. No, mam nadzieję, że się odcinek podobał. Wszystkie sugestie związane z tą serią z Warcrafta trójki. Proszę pisać w komentarzach, ewentualnie jeszcze w prywatnych wiadomościach. No, to widzimy się w następnym odcinku. Na razie.